Siemanko, cześć, z tej strony Danielos, a dzisiaj otwieramy sobie mini puszkę, 4 saszetki plus dwie karty limitowane i mamy tutaj 4 saszetki jeszcze dorzucone. Zobaczymy, co nam tutaj wpadnie. Mamy tutaj LimitedEdition Premium Gold Pedriego, LimitedEdition Premium Gold Alvareza i zwykłą limitkę Kyliana Mbappé. Niestety żadnej z Realu jeszcze nie trafiłem, dopiero 3 dostałem z tego, 3 goldy. I niestety nie trafiłem innej limitki niż Kylian Mbappé jeszcze z tego Realu tutaj, więc bierzemy sobie puszeczkę. Takie jeszcze chyba nie otwierałem tego koloru. Myślałem, że są trzy rodzaje puszek, a są jednak chyba cztery. Udało mi się tutaj trafić taką w Dino. Jeszcze jedna taka była, ale stwierdziłem, dobra, nie będę brał. I kogo tu jeszcze mamy? Mamy Vitinha LimitedEdition i Tsimikasa. Mamy Tsimikasa też. Gdzie ich udłożymy? Może tych sobie zwężymy tu, a tych sobie troszeczkę damy dalej. Fajne, fajne pojedynki. PSG, Liverpool doszedł, więc ekstra. Tu mamy te saszetki, które nam się trafiły jakby w tej puszce i zaraz ogarniemy sobie to wszystko. Dobra, co? 4T i tam mamy po bokach. Te po bokach sobie odłożę. Najpierw otworzymy sobie te, wiecie, te nasze specjalne spuchy, a potem dopiero dorzucimy te nasze. Kładziemy tu. I od której zaczynamy? W ogóle ta jest jakaś... A nie, już myślałem, że jest jakaś niższa jedna. Dobra, zaczniemy od Lautaro Martineza, tak powiem. Co my tutaj mamy? Mamy Botafogo od razu. Logo Botafogo. Kurczę, tak bym chciał Momentum trafić. No kurde, ile można otwierać? Chyba z 200 paczek otworzyłem i nie mam żadnego Momentum. Michael Laudrup, Legend, Fans Favorite. Proszę bardzo, pierwszy punkt. Jude Bellingham, drugi. <laughs> Nie, niestety, to jest Elite Cut. Jude Bellingham, niestety. I mamy Aliego Al-Hassana z Al Nassr, to bazóweczka. Lukasa Hradeckiego i Frana Garcia, czyli jednak jest drugi punkt <laughs> Realu Madryt. Mamy kolejną saszetkę. Dmuchniemy. Przepraszam, jeżeli wam w mikrofon dmuchnąłem. I teraz pewnie ogłuchliście, jeżeli na słuchawkach słuchacie. Ciekawe, jak na telewizorze to brzmiało. <laughs> Mamy z Ajaxu Magician, Kenneth Taylor. I mamy Lamine Yamala na fans favorite. Pięknie. Punkcik dla Barcelony i Virgil van Dijk na fansie niebieski, czyli punkt dla Live. Tu kolejny punkt Milos Kerkez.
Więc mamy 2-2-1. I Frenkie de Jong, czyli 2-2-2 mamy jednak coś tam sypnęło w tej saszetce. Mamy kolejną. Weźmiemy ją tak, wiecie, zmacamy i teraz powinna się trafić karta Lamine Yamala. <laughs> Trent Alexander-Arnold, Anglia. Road to FIFA World Cup to był. Mateo Gabbia, fans favorite. I mamy Lamine, nie wierzę i powiedziałem, że Lamine Yamal będzie i patrzcie to, czerwony Lamine Yamal. Ja cię kręcę. Nie no, to jest dopiero fart. Dobra, w następnym mówię, że trafiamy Lamine Yamala, ale momentum, kurczę, no tak nie może być. Albo nie wiem, Salaha momentum, kogokolwiek momentum. Santiago Hezze, Olympiakos. Tutaj, tutaj. AC Milan, Rafael Leao. I Ivan Galan, Atletico Madryt, pierwszy punkt. Z PSG nikogo nie trafiliśmy jeszcze? Dziwne. Dobra. Momentum. Momentum Modric, momentum Lamine Yamal, momentum Salah. Każdy momentum. Oby tylko momentum. <laughs> Dobra. Mamy Magician, Marcelo Brozovic. Czekajcie, to jest Magician. Zobaczcie. Federico Valverde, Real Madryt. Co tu się stało? Dwa fans favority i dwa razy z Realu Madryt. Eduardo Camavinga. I mamy Gareba, jakoś tak. I Vitinha. Na karcie limited go mamy. A tutaj Koke. Więc tak wygląda na razie z puszki. Jeszcze sobie dorzucimy tutaj saszeteczki z tego, z jak to się nazywa? Z boksika sobie dorzucimy saszetki, więc będzie fajnie. Dobra. Mamy te saszety, co mieliśmy odłożone tam. I co? Którą najpierw otwieramy? Może, nie no, Salahem musimy, bo tutaj jest jedna. Bardzo rzadko właśnie, kurde, rzadko, rzadko są ten. Ale w sumie nie, co ja zrobiłem? Ja miałem wtedy... Nie, czekajcie, bo coś tu kurde zrobiłem. Weźmiemy sobie, o, dobra, mam tutaj odłożoną. To będziemy mieli 2 na 2. Ale właśnie bardzo, bardzo mało jest tych saszetek, bo tak brałem z boksów właśnie innych, bo musiałem, chciałem, wiecie, porówno mieć tych i tych, ale no zawsze jest więcej tych czerwonych jakby bardziej. Dobra, otworzymy sobie tą saszetę. Zobaczmy, co tutaj trafimy. I z Olympiakosu Dani Garcia. Wybaczcie, się trochę zawiesiłem. Manuel Molina, Atletico Madryt. FC Barcelona, Pedri, tak jest, ratuj tą Barcelonę, Pedri. Kapitanie mój. O, trafił się. Pedri znowu, nie wierzę, jaki to jest fart. Jakim cudem? <laughs> Mówię, że Pedri uratował tą drużynę, a tam dwa razy Pedri. Lewis-Skelly z Anglii. Tutaj mamy Adriana Rabiota. Fans favorite, ale zwykły.
I Barcelona wychodzi na prowadzenie 3, 4, 5 do 4 z Realem Madryt. Dobra, otwieramy teraz tutaj saszetę. I zobaczmy, co tutaj ciekawego mamy. Mamy Golden Ballera. Jest, w końcu coś. Morgan Rogers, fans favorite. I, a jeszcze nie widzimy. Hakimi, Golden Baller Achraf Hakimi. Jego to już wsadzę w folijkę, żeby mi się nie porysował o inne karty. Pięknie, do pojedynku tutaj wpadnie. Szkoda, że z FC Barcelony nie ma Rafinhi. Nie, no to jest dla mnie niesamowite, że nie ma właśnie Rafinhi albo kogokolwiek. Nawet Lewandowskiego mogli wrzucić jakoś. Dali momentum, wiecie, Jamala. To mogli Lewandowskiego wrzucić chociaż na tą kartę. Daniel Braganca. Braganca? Jakoś tak. Będzie się. Pedro Gonzalez. Mamy Thibaut Courtois z Realu Madryt i Rodrigueza. Czekajcie, którą saszetę teraz tą z białych weźmiemy. Wyrzucamy. I Rafinha. 4, 4. Dokładnie. Pięknie. Rafinha wpada. A tutaj czerwony Kolo Muani? Tak, Kolo Muani, czerwona karta. Też fajny traf. Tu mamy Kundę niestety we Francji, a nie w Barcelonie. I z Interu Mediolan mamy Stefana de Vrij. I z Barcelony jeszcze mamy Inigo Martineza. Chłopie, już prawie o tobie zapomniałem. A takiś dobry był. Szkoda, że odszedł. No niestety, niestety przez pana Ter Stegena musieliśmy sprzedać tego zawodnika. I to za darmo sprzedać, po prostu oddać go. Lorenzo Pirola, Olympiakos. I ostatnia saszeta nam została. Dmuchniemy. Kurczę, no daj momentum. Ja będę tak gadał o tym momentum, że kurde, aż nie trafię, jak w tamtym roku. W tamtym roku, kurde, chyba otworzyłem z milion paczek, żeby trafić tego momentum. Naprawdę. Mamy Pau Cubarsiego z FC Barcelony. Nie, no tu Barcelona sypnęła potężnie. Van Bisek z Interu. Tutaj mamy Debasta. Tutaj Dominator Igor Jesus. A tu mamy fans favorita niebieskiego Jamala Musiale. Jamal, Jamal, Jamal raczej. Włożymy sobie go tutaj. I ostatnią kartą jest Jonathan Burkardt. Burkardt. Nie wiem, jak to się czyta niestety. Gdzie my mamy fansy? A tam odłożyłem tak daleko. No i co? To była ostatnia paczka, ale powiem wam, że odcinek zarąbisty. FC Barcelona tutaj rozgromiła rywali 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 do 4, nie, do 5 z Realem Madryt, do 3 z Atletico, 2 z Liverpoolem i PSG. Piękne trafy, piękny odcinek. Powiem wam, że mogłoby się tak w każdym odcinku tak sypać tą FC Barceloną, bo karty FC Barcelony są dla mnie najważniejsze, a dużo osób też zbiera FC Barcelona, Real Madryt, to z nich właśnie niech sypie i sypie i sypie.
Czasem się trafi odcinek, że nic nie wpadnie, a czasem właśnie sypnie. Pedri dwie brameczki, Lamine Yamal dwie, a reszta po jednej. No i co? To najlepszych trafów to oczywiście jest Golden Baller, no. I Lamine Yamal czerwony. A tak to nie posypało jakoś super mega mocno. Tu mamy czerwonego i niebieskiego i tutaj tego Elite Cuta. No i jeszcze Elite Cuta Pedriego mamy oczywiście. No i co? Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Zostaw łapę w górę, napisz komentarz jakiś i zapraszam na moje Vinted Daniel Kolekcjoner, mam nazwę, link w opisie. Jakbyś chciał coś kupić, pisz. <laughs> Cześć.